Witam ludzie, tutaj Mohehe, a dzisiaj obejrzymy serial o policjantach.
Jak to kurwa, skąd ty jesteś?
Z Białorusi.
Na start zostajemy rzuceni w środek pobicia na tle nacjonalistycznym wykonanego przez trzech sebiksów. Czyli mamy pewność, że jesteśmy w Polsce.
Polska dla Polaków!
Nie no, tak naprawdę Polacy nie są tylko bijącymi obcokrajowców nacjonalistami. Czasem też coś ukradniemy.
La, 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 la.
Ja mogę się z tego śmiać, bo jestem w połowie Żydem, a w jednej trzeciej Marsjaninem. U nas tak kończą imigranci z Wenus.
Ten dzień rozpoczął się zupełnie zwyczajnie. Dowódcą załogi jest trzydziestosiedmioletni aspirant Mikołaj Białach. Partnerką aspiranta Białacha jest dwudziestosześcioletnia posterunkowa Aleksandra Wysocka. Służąc w policji, kontynuuje rodzinne tradycje. Robi to jednak wbrew swojemu ojcu, który uważa, że jego jedynaczka nie nadaje się na policjantkę.
W sumie racja, jedynaczka słabo nadaje się na policjantkę. Jakby na przykład miała trójkę rodzeństwa, no to jedno mogłaby przykuć kajdankami do kaloryfera, drugiemu wlepić mandat za przekraczanie prędkości podczas jazdy na wrotkach, a trzecie zamknąć w samochodzie i psikać mu gazem pieprzowym po oczach. Właśnie tak przygotowanych policjantów potrzebujemy. Wow, nie wiedziałem, że polscy narodowcy trenują parkouru Ezio Auditore. Szacun.
Popełniłam głupi błąd. No, naprawdę nie wiedziałam, za kim pobiec.
Za jednym pobiegł mój partner, a drugi spieprzył na dach i nie mam szans go dogonić. Chyba wiem, kim powinnam się zająć. Ty, Białorusinie, nawet nie próbuj wstać. Obserwuję cię.
Naprawdę nie wiedziałam, za kim pobiec.
Obok nieprzytomnej ofiary posterunkowa Wysocka znajduje telefon, który prawdopodobnie należy do jednego ze sprawców.
Prawdopodobnie, bo zawsze mógł wypaść z lecącego nieopodal samolotu. Ewentualnie się tu przeteleportował. A może to iPhone dziesięć, który oprócz dwunastocalowego ekranu i wbudowanego selfie sticka ma także opcję cofania się w czasie. Albo faktycznie należy do jednego z nich. No ale to tylko prawdopodobne.
Zgłoszę cię, popamiętasz mnie.
Masz prawo złożyć zażalenie.
Mam to w dupie.
Tak właśnie myślałem. A ile ty masz lat, synku, w ogóle?
I cię to obchodzi.
Głowa.
Jestem już dorosły. Rozkuj mnie i zabieraj się z tą suką.
Grzeczniej troszkę, synku, dodamy, mówisz.
Jestem już dorosły. Może z wyglądu, ale umysłowo zatrzymałeś się na poziomie klubu przyjaciół myszki Miki. To było niemiłe. Rozkuj mnie i zabieraj się stąd, suką. Nie?
Grzeczniej troszkę, synku.
Przecież on jest nieletni.
To ile ma lat?
I cię to obchodzi.
Kandyduje pan na prezydenta miasta.
Gwarantuję, że Sławek nie ma z tą sprawą nic wspólnego. Pewnie zwykła chłopięca bójka, na pewno poszło o dziewczynę.
Dla tego pana krew na całej twarzy i utrata przytomności to zwykła chłopięca bójka. Gdzie on się wychowywał? W starożytnej Sparcie?
To create the finest soldiers the world has ever known.
Albo tam, albo w Radomiu.
Można to jakoś załatwić polubownie.
Ale jak?
O!
Ale halo, halo, no.
Uuu, halo, halo. U nas w policji takie sprawy <laughs> załatwiamy w naturze. Czyli co, mam się rozbierać? Rozbierać? Pff, z bok. Nie o to chodzi. Ma pan może przy sobie trochę marihuany? Wy chyba nie powinniście. W końcu jesteście na służbie. Koleś, ty chyba nie wiesz, jak przyjemnie się patroluje ulicę, kiedy na każdym skrzyżowaniu stoi smok grający na puzonie. A takie halucynacje to przypadkiem nie są po L S D? O, widzę, mamy tutaj eksperta od narkotyków. Halinka, przysyłaj brygadę antyterrorystów. Ha, kolejny sukces polskiej policji.
Po odwiezieniu młodego nazisty do policyjnego aresztu, policjanci mają chwilę czasu dla siebie.
Myślisz, że skończymy dzisiaj o czasie?
A co, spieszysz się gdzieś?
Tak, umówiłam się.
Mm, z chłopakiem? Wyglądasz właśnie tak, jakbyś szła gdzieś na randkę.
Wyglądasz, jakbyś szła gdzieś na randkę. Ha, czy to dlatego, że mam taki dopracowany make-up i świetnie ułożoną fryzurę? Nie, dlatego, że masz pistolet i pałkę. <laughs> Żaden facet nie będzie mógł się oprzeć. <laughs> Rozumiesz? Mógł. Ja może i mam pałkę, ale ty zaraz stracisz swoją.
Nie widziałam go, poznaliśmy się w internecie i gadamy codziennie od dwóch miesięcy.
Dziwny zbieg okoliczności. Ja też poznałem kogoś przez internet i też gadamy od dwóch miesięcy. To ty jesteś blond seks bomba sześć dziewięć?
Jest naprawdę super, prowadzi bloga.
Vloga, vloga. Jak kręcę filmy, to to jest vlog. Kurde, no tyle razy ci tłumaczyłem.
Mikołaj potrafi pociągnąć człowieka za język. Nawet nie spostrzegłam, kiedy zaczęłam mu się zwierzać ze swoich prywatnych spraw.
No i nawet nie musiał ci psikać gazem pieprzowym w twarz, żebyś zaczęła się zwierzać. Faktycznie wyjątkowy z niego policjant. Nie no wiadomo, śmiejemy się ze stereotypów, ale tak naprawdę policjanci to serio spoko ludzie. Kiedy akurat nie tłuką nikogo pałami.
Ty słuchaj, te kanapeczki też dobre robisz, naprawdę.
O, wy też widzicie to co ja? On się śmieje, bo powiedział jej, że robi dobre kanapki, a nie wziął nawet gryza. <laughs> No niezłe. Pewnie on po prostu jest jednym z tych żywiących się światłem, a kanapkę posmakował telepatycznie. A podobno to ja jestem nienormalny.
Naprawdę.
Mamy awanturę domową na Wawrzyńca siedem.
Dobra, przyjąłem, udajemy się. Ej, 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 człowieku, halo, halo, uspokój się, stary. No co się dzieje?
No,
No rozumie pan, no.
Chyba sprawa została wyjaśniona. Co się stało? No, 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 no rozumie pan, no! No, no, no niezbyt.
No rozumie pan, no. Rano wzięliśmy ślub. Potem pojechaliśmy kulturalnie na obiad. Badania, deser, a to kosztuje. To są drogie rzeczy, rozumie pan?
Pojechaliśmy na obiad, dwa dania i deser, a to są drogie rzeczy! Dobra, dobra. A gdzie był ten obiad? Jak gdzie? No w McDonaldzie. Trzeba było na czymś zaoszczędzić. Ta, to już chyba wiem, dlaczego żona pana nie chce wpuścić. Co, że za tanio? Cholera, wiedziałem, że mogłem ją wziąć do K F C.
I stoję tu jak pan!
No ale o co się pokłóciliście?
Co pani się wtrąca? Pani nie jest mężczyzną, co pani zrozumie w ogóle. Wszystkie baby takie same.
No i już wiemy, dlaczego ten pan nie dogaduje się z żoną. Ona po prostu też nie jest mężczyzną. Widzicie, kobiety, właśnie przez was, tacy jak on, zostają gejami.
Wszystkie baby takie same.
Zmuszą mnie do złych rzeczy.
Jak można wymuszać takie rzeczy jak noc poślubna? Nie żyjemy w średniowieczu, mamy dwudziesty pierwszy wiek. Żona nie musi spełniać zachcianek swojego męża.
Jest dwudziesty pierwszy wiek. Żona nie musi spełniać zachcianek swojego męża. Może w dwudziestym piątym wieku mąż nie będzie musiał spełniać zachcianek swojej żony. Albo do tego czasu już wszyscy zostaniemy gejami.
Ja mam w domu babiniec, żonę i dwie córki. Z kobietą to trzeba delikatnie, subtelnie porozmawiać.
Z kobietą trzeba delikatnie, subtelnie porozmawiać. Dopiero potem można... Właśnie tego nauczyło mnie posiadanie dwóch córek. Ten żart był chory, zwyrolski i nie na miejscu. Właśnie dlatego wiem, że wam się podobał.
No dobra, no. No przekonał mnie pan to.
No to super, no.
To jak nie w ten sposób, to w inny.
Przekonał mnie pan, jak nie w ten sposób, to w inny. W sumie już wcześniej myślałem o innym sposobie, ale te pułapki na niedźwiedzie, które zamówiłem, jakoś strasznie długo idą.
Ja już będę delikatny. Ja, ja, to wszystko moja wina. Ja, ja nie wiem, co się stało, dlaczego tak, ale ja nigdy już tak nie będę. Obiecuję ci, ja nie chciałem.
Przestraszyłeś mnie.
Panowie, uczcie się. Tak właśnie powinno się przepraszać kobietę. Ja cię bardzo przepraszam, o- obiecuję, że to się nigdy nie powtórzy. To wszystko moja wina. Ja, ja nie wiem, jak to się stało, ale ja już taki nie będę. Mm, no dobrze, wybaczam ci, ale następnym razem pamiętaj, żeby opuścić tą deskę w kiblu.
Po wyjściu z mieszkania zostaliśmy pilnie wezwani do komendanta.
Co wam odwaliło dzisiaj?
Dzień jak każdy inny.
Codziennie bierzecie łapówki?
Łapówki?
To pan chyba żartuje.
Codziennie bierzecie łapówki? Łapówki? Chyba pan żartuje. Łapówki to przynajmniej dwa razy dziennie. Z czegoś muszę wyżywić rodzinę. Córkom kupuję czekoladki i kwiaty, żeby wiedziały, że jestem delikatny. No, takie rzeczy kosztują.
To są drogie rzeczy!
Ale w przeszłości zdarzały się już takie pomówienia. No, trzeba zachować spokój. Mój nauczyciel mawiał w szkole policyjnej, że tylko spokój może nas uratować.
Faktycznie coś w tym jest. O nie, to wybuch wulkanu! Wszyscy uciekajmy! Nie lękajcie się. Tylko spokój może nas uratować.
Debil.
Jesteście niewinni.
Oczywiście. Czyści.
Chcę znać prawdę.
Jesteście niewinni? Oczywiście, czyści. Chcę znać prawdę. No dobra, tak naprawdę myłem się trzy dni temu, ale prawie się nie pocę. Chodziło mi o łapówki. Panie komendancie, gdybym wziął łapówkę, to kupiłbym sobie dezodorant.
Jak to było?
Ale tato!
Tato? Jezu, to ja zarywałem do córki komendanta? Lepiej pójdę się wykąpać, żeby wiedział, że jestem czysty.
Zmartwiony komendant przeprowadza odprawy. Ma ich sporo, więc wszystkie nagrywa na dyktafon. Wtedy gwałtownie do gabinetu wpada Adam Stermach.
Jak pan się tu dostał?
Jak się pan tu dostał? Przewiercił się pan przez ścianę? Zrobił podkop? A może wylądował pan na dachu śmigłowcem i przeszedł kanałami wentylacyjnymi, żeby ominąć ochronę? Pańska sekretarka mnie wpuściła. No, właściwie można i tak.
Pańska sekretarka mnie wpuściła.
Twierdzi pan, że policjanci wzięli od pana pieniądze w zamian za uwolnienie Sławka. I co pan dostał w zamian?
Twierdzi pan, że policjanci wzięli od pana pieniądze za uwolnienie Sławka? Tak. No tyle, że pana syn dalej siedzi w areszcie. Ej, faktycznie! Widzi pan? Pana ludzie nie dość, że biorą łapówki, to jeszcze oszukują. Wy zamiast komisariatu powinniście tutaj otworzyć kasyno.
Z tymi policjantami na ulicy nie wyszło, ale myślę, że może my moglibyśmy się dogadać.
Cała nasza rozmowa jest nagrana na dyktafon.
Wow, pan przez cały czas to nagrywał? Cholercia, szkoda, że moje I Q jest na poziomie zepsutego mleka i telefon cały czas leżący na biurku, celujący mikrofonem prosto w moją stronę, nie zwrócił mojej uwagi. Widocznie od dziś zamiast polityki będę musiał zająć się czymś, co bardziej odpowiada moim zdolnościom intelektualnym. Będę polerował kamienie czy coś.
Moglibyśmy się dogadać.
Dobra robota, szacun.
No, prawda. No.
A co tam, narzeczony?
Elo mała, niestety nie mogę się z tobą spotkać. Wyszorowałem się cały kretem, ale nadal myślę, że nie jestem wystarczająco czysty dla twojego ojca. Zamiast mnie wysyłam kolegę. Nie ma ostatnio co robić, bo znaleźli kogoś zamiast niego na stanowisko czyściciela kamieni. Trzymaj się.
Policjanci muszą po raz kolejny spróbować pogodzić zwaśnione małżeństwo. Każda następna kłótnia może nieść ze sobą poważniejsze konsekwencje, a nawet doprowadzić do tragedii.
Następnym razem koleś będzie musiał przepraszać tak długo, że aż kolana mu poodpadają i będzie niepełnosprawny do końca życia. I to nie tylko umysłowo.
Jeżeli teraz stąd wyjdziesz, rozumiesz, to koniec z nami. Koniec z nami.
Spokojnie, spokojnie, dobra.
Co byście narobili, no?
Co wyście narobili? Wiecie, jak trudno łapie się kobietę w warunkach miejskich? Macie szczęście, że pułapki na niedźwiedzie już przyszły. Proszę pana, nie może pan łapać żony pułapkami na niedźwiedzie. Dużo lepiej będzie użyć tego. Zdecydowanie większy zasięg chwytu. Chodź pan szybko, bo jeszcze ucieknie.
Nie żyjemy w średniowieczu, mamy dwudziesty pierwszy wiek.
Aspirant Białach zgłasza oficerowi dyżurnemu, że wraz z posterunkową Wysocką podjadą do szpitala, w którym leży pobity Białorusin.
A gdzie leży poszkodowany?
Tam na intensywnej, ale tam na chwileczkę puściliśmy jego żonę.
Widziałam w dokumentach, że on nie ma żony.
Możemy zobaczyć poszkodowanego?
E, bardzo proszę. Proszę powiedzieć pielęgniarce, że wyraziłem zgodę.
No to chyba już wiemy, jak to możliwe, że weszła do niego żona, której on nie ma. Wejdźcie, powiedzcie pielęgniarce, że wyraziłem zgodę. Jak to? Przecież każdy mógłby tak po prostu sobie powiedzieć, że pan wyraził zgodę. No, ale przecież nikt tak nie powie. Lol, to by było kłamstwo, a nie wolno kłamać. A teraz przepraszam, ale muszę iść, bo spóźnię się na dobranockę.
Здесь Витя, очнись.
Żona Zenona ma siostrę bliźniaczkę. No nie, kolejna, której nie będzie się dało zrozumieć, bo nie jest facetem. Teraz to już Zenon na pewno zostanie gejem.
Okłamała mnie pani. Proszę stąd wyjść.
Czyli jednak ludzie kłamią. A ja przez to nie obejrzałem Tabalugi. Świat to jednak okrutne miejsce.
Co ty tutaj robisz? Od pół godziny szukam cię po tym cholernym szpitalu.
Za mocno namieszałam w swoim życiu. Nie wiem, co teraz zrobić.
Ślub miał być na niby. Tak, ona zapłaciła za całą ceremonię, za wesele, ale przecież od samego początku była dla mnie taka miła. Myślałem sobie, że teraz trochę bardziej mnie polubi.
Zenek, ty coś źle zrozumiałeś. Jeżeli chcesz, żeby kobieta się z tobą przespała, to ty płacisz jej, a nie ona tobie. Tak, Zenek, ja wiem, że to jest powalone, no ale takie są baby. Nie dogadasz się.
Pan nie jest mężczyzną, co pani zrozumie.
Aspirant Białach i posterunkowa Wysocka muszą zapomnieć o trudnym dniu i zająć się swoimi prywatnymi sprawami.
Wiesz, niech najpierw pozna mnie jako człowieka, polubi, a dopiero potem założy mini szpilki.
Mini szpilki? Shit, może jednak trzeba było spróbować umyć się w tej mini samochodowej.
Cześć, nazywam się Robert. Przez cały czas rozmawiałeś z Łukaszem. Jego dziecko zachorowało, nie mógł dzisiaj przyjść.
Coś nie mam szczęścia do facetów. Jeden okazał się oszustem, drugi tchórzem.
Ej, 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 nie jestem wcale oszustem. A to, że boję się ciemności, to przez traumę z dzieciństwa. Zawsze kiedy gaśnie światło, wydaje mi się, jakbym znowu siedział w tej beczce pokiszonych. Poprzedni, jak i wszystkie następne odcinki macie w playliście, która właśnie wam się wysuwa. Jeżeli jesteś tu do końca, to oceń ten film tak, jak uważasz, że na to zasłużył. Link do takich koszulek macie w opisie i pamiętajcie D W B H. Don't worry, be happy.